Cześć! W sumie powinienem powiedzieć bonjour. E, tak, widziałem coś takiego na polskim YouTubie jak wyzwanie poligloty w Sims dwa u Yarny. Polecam kanał Yarny, jeśli chodzi o takie fajne rzeczy. E, no i e, skusiło mnie, żeby zrobić coś takiego, żeby coś tam zrobić, że, że zrobić to wyzwanie, więc je robię. I, i ja nie wiem, co, co to jest w ogóle. Dlaczego tu są trzy E? Nie. Condio Bell Banianisz. Jezu, nie. Pakiety. O Jezu. La Alafat Ekolagi Win Siden. <laughs> Czyli wis. To jest życie? <laughs> Dobra. Nuavale Parite. <laughs> Nie wiem, nie umiem. Weź! Nie wiem, to? Nie! Kurde. Samouczek mi się włączył. Nie potrzebuję. E, francuskie coś, nie wiem. Ma... Mari... Net... Paris... <laughs> Nie wiem.
<laughs> Shlovajua.
Dobra, to będzie nasza marynata. O Jezu. Y. A, wszystko mi się świeci. A, okej. Okay. Nie wiem. Y to coś, nie wiem. Peitier Exteran Odi Malen Maladarit. Dobra. Y y o Boże. Dobra, niech będzie. Dobra, nie wiem. E, nie wiem, zg- zgaduję. Okej, tu podstawka. E, o Boże. E, to <laughs> nie wiem. Dobra, to są chyba parcele, no.
O Jezu. Beltinmot dot mebli. Co chyba to chcę. Bien... Bienef. Wesi. Fam. Energia. Higiena. Social. Social. O Jezu. Weź z tym. Na szczęście tu Marko. Co to dostałem hajs lol? Nie, nie chcę. Dobra, y, nie widzę nic. Dajcie mi światło. Dobra, kariery. Y, Afinaryse. To mi się kojarzy z archiwum, nie wiem. Agent set... Artista. Independente. O Jezu, nie. Orditeurns. Nie wiem. E. M. Okej. O ja. Plus D. X. Aha, więcej. Web. Republide Reportes. O Jezu. Jak tu włączyć automatyczne przełączanie? Exriges Autonomiter. <laughs> Zgaduję, że to. Okej, <laughs> dobra. O Boże. Nie. Nie. Po francusku mamy Command Center. Dobra, potem obraz. To jest pewnie schowek do intertory. Ja nie wiem co... O, tu są ludzie. Zobaczmy nazwiska. A, są nieprzetłumaczone. <gasps> Wander Rim Gotin. Będzie wszystko popra... Nie, ja mam tą muzyczkę z emocji. Weźcie, weźcie to. Muzyka... O Boże, jak to wyłączyć? Audio. Y. Nie wiem, to.
A, i cel jest taki, że e, tego wyzwania to jest takie, żeby spełnić jej aspiracje, a po, no muszą być spełnione trzy jakby rzeczy, że spełniona aspiracja, szczyt kariery i trzy umiejętności wymaksowane na, na maksa. Wymaksowane na maksa, masło maślane. E, więc... Co? <laughs> Um, nie wiem. <laughs> Non. O Jezu. Um. Aha, właśnie coś... O Jezu. W ogóle, jeśli nie wiecie, o co chodzi. Okej, dobra. E, to jest, bo zawsze robię jakiś taki myk, że e, kupuję właśnie sobie rzeczy przez no, te roślinki i sobie potem robię z tego ten, takie właśnie coś. E, weź się wbij charyzmę, Jezus Maria. Dobra, to, to, to jest przebierz Sima. Y, to jest to? Okej, nie ma ekranu ładowania, więc jest git. <laughs> Bo Pancakes. Dobra, bo Pancake się nazywa jak Bob Pancakes. No, Aleksander to Aleksander. Don Lotario. <gasps> Don Lotario. A, to... No, przetłumaczono normalnie. A Oliwia Spencer Kim Lewis to pewnie Oliwia Spencer Kim Lewis. W ogóle mam mod na nazwiska, więc nie będzie jakby generowanych nazwisk, że tych z gry, że z danego języka, bo po prostu są polskie nazwiska. Okej, dobra, wyłączyłem tą muzykę. Kaprysy. Mm-hmm. O, a jak jest szukaj żab? Czare, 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 du, grand, do, ul, s. <laughs> Nie wiem. Przepraszam wszystkich ludzi, którzy znają francuski. I, i tak.
Więc no sorry, ale będę kaleczyć te wszystkie języki, bo nie wiem, jak mówić te języki. Co? Co? To jest Bella Ćwir, tylko ona się tu nazywa Sonia? Sonia, <laughs> ja nie wiem. Pewnie tak przetłumaczyli w jedynce i zostało tak. Głodna jesteś. <laughs> Więc no. To jest gotuj? Tak, to jest gotuj. E, Salet du Jordin. Rozumiem, że jo, Jordin to jest sałatka. Okay. Nie, Jordin to ogród pewnie. Nie, nie wiem. Nie umiem francuskiego przecież. Boże. <laughs> Repol Ragarder i Lolchan Romance. To nie wiem. A to jest komediowe. Okej, to są te kaprysy. W końcu wyłączyłem kaprysy w tej grze. Dobra, wstawaj i idź do... Tutaj, weź se, idź tu. O Jezu. Czy was coś boli? Okej, pogorszyła jej się ocena. Super. A, w sumie nie ma żadnego kontaktu z ludźmi przez dwadzieścia cztery godziny, ok. A w ogóle po zmianie języka na francuski to mi się od razu zrobił nowy folder Sims cztery i musiałem wszystko przełożyć, wszystkie mody, które mam. Musiałem przełożyć. Więc no. Dobra, idziemy się nawalić. <laughs> No nie. Przestali tłumaczyć. Myślałem, że nie przestali tłumaczyć. A w ogóle nie przetłumaczyli ten otoczeń. No to w sumie git. A nazwy parceli? <laughs> O Jezu. Ej, część przetłumaczyli, ale część też nie przetłumaczyli w ogóle. O Boże. Marife Armi Parulawi. Nie wiem. Staram się nie googlać wszystkiego.
Nie, na razie Mortimer chyba. Nie wiem, taki masz strój. Ale E A Sports, no to tak wątpię w ogóle. Polska biało-czerwoni. Rozumiem, przyszłaś tu, żeby poznać ludzi trochę więcej niż znasz do tej pory. Więc... Ale nie klikaj Eliza Pancakes, o Jezu. Co to jest? Co to jest? Ja się pytam. Ja kisnę ze śmiechu po prostu po moim gadaniu, po spróbowaniu przeczytaniu paru interakcji po francusku. Boże, ja nie wiem. I myślę, że to będzie na tyle w tym filmie. Nie wiem, nie był jakiś taki długi może, ale nie wiem, napiszcie, jak wam podoba się ten pomysł na tej serii, że gram sobie w różnych językach. W następnym odcinku oczywiście będzie inny język, więc w sumie jak się nauczę tutaj czegoś, to i tak to będzie potem zbędne, bo i tak już nie będę wiedział co, więc sobie zaczniemy od, zacząłem sobie od francuskiego, bo chciałem tak, no bo miałem pasję, żeby się nauczyć tego francuskiego, więc no, a na razie to wszystko. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Pa!